Stara jak się obudzi, to przejebane. Kurwa, weźmie wałek, będzie napierdalać po ryjach. Przejebane.
A ja witam wszystkich niewitanych. No, ja na chwilę będę na nasłuchu, bo obiadek trzeba zjeść na obiadek.
Wielki? A ile miał? Zwi się. Ile? Bo ja widziałem, że miał 2 gile.
Amen.
Sam coś powinienem zjeść, ale zero apetytu.
No Piecia, nie rób sobie kawału <laughs> poważnego radia.
Dziara, kurwa, popij jabolem, bo się zachłyśniesz.
No właśnie, Andrzej, jak tam samopoczucie? Polepszyło się, czy nadal taki stan jest, jaki był?
Dark, prawie tak, prawie tak. Prawie tak, jeszcze troszeczkę, zaraz polecimy pierwszą zwrotkę, będzie dobrze, nauczysz się, będzie dobrze.
Dobra, nie ma to tamto, ja spierdalam, bo kurwa na rodzinę nie zarobię.
Miłość odchodzi, słyszę znów z twoich ust, zawsze prawda miała jakiś sens.
No, przynajmniej jest to, co było. Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej. Poczekam do jutra. Poprawy nie widzę na razie żadnej. Ech.
Trzymam za was kciuki.
Te dni jak bajka, piękne jak tysiąc róż, ty się śmiałaś zawsze, no i cześć.
Ja tam wolę fuck, jestem VIP. Tu coś tam wkładają nogę w drzwi, dobra. Jestem Bogiem, żartuję.
Chris, nie pierdol, Chris, zostań razem z nami. Chris, dopiero się zaczyna, zaczynamy, zaczynamy.
No, Andrzeju, bo do ciebie tam poprawa nie sięga. Poprawa jest w Sosnowcu. Jak nie wiesz, o czym mówię, to tam musiałbyś wpisać. Poprawa Sosnowiec.
Ale pewnie antybiotyki wpierniczasz i masz kurację taką, nie? No, antybiotyki działają dopiero po jakichś 3 dniach. Nie wiem, ile ty tam chorujesz, nie wiem, kiedy się rozłożyłeś.
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem, tylko wyobraź to sobie sobie.
No dokładnie, dokładnie, on jest coś tam wpieprzam. Jakieś dziwne ustrojstwa i tak dalej, wspomagacze. Zobaczymy, jak to będzie. Nie pij, nie będę szukał niczego, co ma związek z Sosnowcem, sorry.
Z jednej strony jeziora, z drugiej strony jeziora, smyndry, smyndry, cymber, Wojtek, Jaworek, Jaworek z jeziora.
No tak, no, te 3 dni trzeba brać antybiotyk, żeby była jakaś ta poprawa.
No być może, Przemo, praktycznie przedwczoraj coś tam czułem, a dopiero wczoraj cały dzień byłem taki trup.
Jestem Bogiem, świadom tu sobie, usłysz słowa, których rwie się na głowie. O rany, rany jestem niepokonany, HIBH-opem, bez reszty oddany Dobry, potencjał niewyczerpany, chyba w DNA on był mi dany.
Pomyliłem się pierwszy raz.
Z trzeciej strony jeziora jesteś chora.
O, Dark, Dark, już prawie laseczka, dobrze jedziesz z koksem, ale popraw dykcję, popraw dykcję, będzie dobrze, będzie.
Panowie, trzeba zapierdalać, także jestem na nasłuchu.
Nie budź starej, bo jak się obudzi, to cię nie wiem, rozkmini.
Może to być jakaś grypa albo wirus.
Ale damy radę. <clears throat> Chodzi o graf, trzeba być twardym. I tyle. Koniec. Nie ma tematu.
Andrzej ma chorobę weneryczną, a nie tam wirus.
Kurde, w pół do muszę kończyć. To jakby co? Jakbym się później nie pożegnał, to na razie teraz się ma. Ale może się później pożegnam.
No to weź się do roboty. Raz. U mnie w pracy tam robię takie szczepienia co roku. Dwa razy tylko się zaszczepiłem i za każdym razem byłem chory. Teraz się nie szczepię, nic mi nie jest. Dwa tam tygodnie temu miałem stan podgorączkowy tylko jeden dzień.
Czuję, że ciągle mnie kręcisz, w głowie mi nęcisz. Ja wiem, wiem już, że...
Dokładnie, kurwa, Andrzej. Twardy trzeba być, nie miętki. I to wszystko przejdzie po 7 dniach.
Pipek, Pipek, ty może mnie wytrzepiesz, bo ja lubię alkoholików.
Będzie dobrze. Nie, nie będzie. Będzie dobrze. Nie, na razie słabo. Trzeba będzie pisać jakiś tekst. Ty samemu wymyślać. Rymy.
Tak jest, Andrzej. Człowiek nie guma i nie pęka.
Witam dziwaczkę, cześć. Miłego dnia ci życzę.
No Grafie, cieszę się, że cię słyszę w dobrym nastroju. Witaj, witaj Grafie. Kurczę, dzisiaj wieczorem, w nocy, w zasadzie w nocy, dziwaczka cały czas na tobie mówiła, ty to jej w głowie zawróciłeś. Ona właśnie coś mówiła, że chciałaby z tobą jakieś dzieci, nie wiem, coś.
O nie, Pokemon nad Pokemony wszedł. O jest, to jest jak w ulu ta królowa. To rodzi te wszystkie <laughs> pszczoły.
Witam wszystkich.
Mike w mojej ręce halabarda w swoje serce. Giniesz, rzeką nieprawdości płyniesz.
Cały czas mówiła, że dba o to, żeby być atrakcyjną, żeby się Grafowi podobać i w ogóle Grafie, Grafie, coś ty zrobił normalnie. Ładnie jej czapkę zrysowałeś.
Dziwaczka ma gdzieś laczka, <laughs> nieważne. Witam cię.
No dzięki dziwaczka, no w końcu może jakoś dojdziemy do porozumienia na tym CB radyjku. Może będzie dobrze.
No witaj dziwaczka, dzięki tobie również zdrówka. No i witam wszystkich przychodzących. Idę zalec w krypcie. Nie wiem, czy się nie kimnę, zobaczę.
Dziara, zacznij śpiewać, bo nudno.
O, dzięki ci Nizmo, że mnie poinformowałeś. Właśnie słyszę Akaszę, więc póki ją słyszę, <laughs> to się przywitam. Witaj, kochanie moje, ty, miłe Akaszo. Witaj, Akaszo. Witaj, witaj. Tak dawno cię nie słyszałem.
To nagrywasz? Śpiewaj! Śpiewaj!
Hej, tam gdzieś nad czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, a najczulej z Ukrainą.
No, dziara, fajnie, fajnie.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy i stodoły, dzwoń, dzwoń.
Właśnie opowiadała, że dla ciebie robi się taka atrakcyjna, że teraz w Hamburgu już wszyscy faceci się za nią oglądają.
Jeszcze raz witam wszystkich obecnych, życzę miłych rozmów, miłego popołudnia.
<laughs> I stodoły, spoko.
Basia, Basia, dziwaczka z Hamburga ma osrakane rajtuzy i popuszcza mocz.
I że szykuje się na wybory Miss. Jedzie na wybory Miss niebawem. Grafie, będzie startowała w wyborach Miss Ciechocinka.
No jest tak atrakcyjną, że podobną nagrodę ma być przypięta do kotwicy i rzucona jako <laughs> balast do czego? Do Bałtyku, nie? Grafie, zapierdalaj, bo się nic nie dorobisz, kurde, a to będzie nie...
A ja właśnie jestem na spacerku z dziećmi, na saneczkach.
No witam cię również, witam, witam wszystkich niewitanych jeszcze.
Malowane na niebiesko okiennice, słoneczniki wyglądają na ulicę, na podwórzu kundel bury pręży.
No w ogóle ja myślę, że jeżeli ktoś w ogóle wymieni słowo, o, na przykład te osoby, które się witają z dziwaczką, powinny zostać ukarane takim banem, a nie z dopalaczem, zwykłym banem, nie? No i wtedy na pewno, kurde, by było spokojniej na radiu, nie?
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem.
No nic, no ja myślę, że jak znajdzie dobrego rzeźnika, to ma szansę, ma szansę. Ale widzę, że Akasza mnie ignoruje, chyba to nie jest prawdą, co mówisz, bo ja ją tak ładnie przywitałem, a ona mnie olała ciepłym moczem. Także jestem nadal zawiedziony.
Kurde, dziara, jak ci gardło wytrzymuje, jak moje to już kurde. Fuck yeah. Nie, boli. Boli, bo chory jestem.
Zamknij się, koleś, kurwa, pośpiewaj sobie, nie wiem, pod barem, a nie tu, ty jebnięty, kurwa, baranie.
No bo jak nie będziesz zapierdalał, Piotrze, to wiesz, to rodzina się cię wyrzeknie, nie? No wiesz, jak jest, trzeba się to dorobić, nie? Nieważne jak, ale się dorobić, nie?
Kurwa, na śpiewanie ci się wzięło, jeleniu, kurwa.
No to ładną pogodę sobie wybrałeś na spacerek, ładną, ładną. Jeszcze ferie dzieci pewnie mają. Czy małe jeszcze do szkoły nie chodzą.
No dobrze, dobrze, dziwaczka, zamknij się. Takie klimaty jak on tam robi, to są spoko. Nie takie jak ty tam.
A z drugiej strony ja myślę, Nizmo, że ona specjalnie tak mówiła na radiku, żeby wszyscy słyszeli, żebyś ty słyszał, żebyś długo nie zwlekał, wiesz, że po prostu przestraszysz się, że będę pierwszy. Także to na pewno mówiła pod twoim kątem, wiesz, żeby tak się stało.
Ty do mnie mówiłeś?
Pietrek, zamknij mordę. Śpiewanie jest cool. Jest w modzie. Jest cool. Nie chcesz słuchać śpiewów, to wod na inny kanał. My tu się uczymy. Nie kurde, do siebie, wiesz?
Cześć Piecia, cześć Piecia, 100 lat, 100 lat cię nie słyszałem.
Więc Nizmo, myślę, że to było pod twoim, kurwa, kątem, żebyś się wreszcie, kurwa, zdecydował, a nie lawirował między Pingpingiem a Austrią, a kurwa Hamburgiem. <laughs>
Dark, masz taki głos, że jakby ktoś cię wyruchał w dupę, pewnie jesteś ona, ale ktoś cię chyba rucha od tyłu, bo tak kurwa coś niewyraźnie.
Boli mnie głowa i nie mogę spać. Dajcie mi tabletkę, kurde jego mać.
Dark, nie, zostaw dziwaczkę, no ona powiedziała, że pośpiewa ze mną basem, fajnie. Ja tylko chciałem sobie pośpiewać, o co mam chodzi?
Zamknij się, Jezu. Może Kimba?